Miałem zawsze chęć robienia czegoś innego, czyli nie, niekoniecznie tego, co wszyscy wkoło robią.
To, kim jest Roman Myśliwiec, to wymaga dłuższej opowieści, bo powiedzenie czegokolwiek w trzech zdaniach, to nie będzie nawet uproszczenie, to będzie przekłamanie. To, co się wydarzyło, to właściwie przeszło moje najśmielsze oczekiwania.
Udaję się do Jasła. Przyjeżdżam pod dom, przed którym zaparkowane są samochody trzech najważniejszych stacji telewizyjnych w Polsce.
To, że nagle ta historia się pojawiła, no jest czymś na pewno wyjątkowym.
Jak najbardziej mam satysfakcję, oczywiście. I jest to pewien element takiego spełnienia się. Ja się nie bałem nigdy pracy. Ja myślę, że to, to takie już infantylne wręcz są powiedzenia, że każdy człowiek jest kowalem swojego losu. Ale w tym jest dużo prawdy. Trzeba wstać o czwartej rano i zap.